Rozdział dwudziesty ósmy. Przywołaj do siebie twego brata Arona i wraz z nim jego synów, spośród synów Izraela, aby sprawowali dla mnie urząd kapłański. Arona, Nadaba i Abihu, Eleazara i Itamara, synów Arona. Uczynisz święte szaty dla twego brata Arona, na cześć i na ozdobę. Porozmawiasz też ze wszystkimi zdolnymi rzemieślnikami, których napełniłem duchem mądrości, aby wykonali szaty dla Arona na jego poświęcenie, aby mi sprawował urząd kapłański. Oto szaty, które wykonają: pektorał, efod, ornat, tunika haftowana, mitra i pas. I uczynią te święte szaty dla twego brata Arona i jego synów, aby mi sprawowali urząd kapłański. I wezmą złoto, błękitną tkaninę, purpurę, karmazyn i bisior. I uczynią efod ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru, haftowany. Będzie on miał dwa naramienniki, zszyte na dwóch końcach i tak będą razem połączone. A pas, którym będzie przepasany efod, zostanie podobnie uczyniony ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru. I weźmiesz dwa kamienie onyksu i wyryjesz na nich imiona synów Izraela. Sześć ich imion na jednym kamieniu i sześć pozostałych imion na drugim kamieniu, według kolejności ich narodzenia. Tak jak rytownik, który wykuwa pieczęć, wyryjesz na obu kamieniach imiona synów Izraela i osadzisz je w złotych oprawach. I umieścisz te dwa kamienie na naramiennikach efodu jako kamienie pamiątkowe dla synów Izraela. I Aaron będzie nosić ich imiona przed Panem na obu swych ramionach na pamiątkę. Uczynisz też złote oprawy, a także dwa łańcuszki ze szczerego złota. Upleciesz je i przymocujesz te plecione łańcuszki do opraw. Uczynisz też pektorał wyrokowania, wyhaftowany, podobnie jak efod. Uczynisz go ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru.
Będzie kwadratowy, złożony we dwoje, na pięć długości i na pięć szerokości. I uczynisz w nim oprawy dla kamieni, cztery rzędy kamieni, w tym porządku karneol, topaz i szmaragd w pierwszym rzędzie. W drugim zaś rzędzie karbunkuł, szafir i diament. W trzecim rzędzie hiacynt, agat i ametyst. W czwartym rzędzie beryl, onyks i jaspis. Będą one osadzone w złotych oprawach. A tych kamieni z imionami synów Izraela będzie dwanaście. Według ich imion będą ryte jak na pieczęci, każdy z własnym imieniem, według dwunastu pokoleń. Uczynisz do pektorału łańcuszki plecione ze szczerego złota. Do pektorału uczynisz też dwa złote pierścienie i przymocujesz te dwa pierścienie do obu jego rogów. I przewleczesz dwa złote łańcuszki przez oba pierścienie na rogach pektorału. Drugie zaś końce obu łańcuszków przymocujesz do dwóch opraw i przytwierdzisz z przodu do naramienników efodu. Uczynisz też dwa złote pierścienie, które przymocujesz do dwóch rogów pektorału na wewnętrznym brzegu, który jest od strony efodu. Do tego uczynisz kolejne dwa złote pierścienie, które przymocujesz do dwóch stron efodu, u dołu naprzeciwko jego połączenia, powyżej pasa efodu. Te pierścienie zwiążą pektorał z pierścieniami efodu sznurem z błękitnej tkaniny, aby był nad pasem efodu, żeby pektorał nie odstawał od efodu. I Aaron będzie nosił imiona synów Izraela na pektorale wyrokowania na swych piersiach, gdy będzie wchodził do miejsca świętego, na wieczną pamiątkę przed Panem. Włożysz też do pektorału wyrokowania Urim i Tummim, które będą na sercu Aarona, gdy będzie wchodził przed Pana. I Aaron nieustannie będzie nosił na sercu przed Panem sąd synów Izraela. Uczynisz też ornat pod efod, cały z błękitnej tkaniny, a na wierzchu, w środku, będzie miał otwór. Dokoła otworu będzie pleciona obwódka na wzór pancerza, aby się nie rozdzierał. Uczynisz też u jego dołu jabłka granatu z błękitnej tkaniny, purpury i karmazynu, dokoła brzegu, a między nimi dokoła złote dzwonki.
Złoty dzwonek i jabłko granatu, i znowu złoty dzwonek i jabłko granatu, dokoła dolnego brzegu ornatu. I Aaron będzie to miał na sobie podczas służby, aby słychać było jego dźwięk, gdy będzie wchodził do miejsca świętego przed Pana i gdy będzie wychodzić, żeby nie umarł. Uczynisz też blaszkę ze szczerego złota, a na niej wyryjesz, jak na pieczęci, świętość Panu. Przymocujesz ją do sznura z błękitnej tkaniny i będzie na mitrze, będzie na przodzie mitry i będzie na czole Arona, aby nosił Aaron nieprawość poświęconych rzeczy, które synowie Izraela poświęcać będą przy wszystkich świętych darach. Będzie nieustannie na jego czole, aby im zjednał łaskę u Pana. Utkasz tunikę z bisioru, mitrę także uczynisz z bisioru, wyhaftujesz też pas. Również dla synów Arona wykonasz szaty. Też pasy i mitry uczynisz im na cześć i na ozdobę. I ubierzesz w nie twego brata Arona i wraz z nim jego synów. Namaścisz ich, poświęcisz i uświęcisz, aby mi sprawowali urząd kapłański. Wykonasz im też lniane spodnie dla zakrycia nagości ciała. Będą od bioder aż po uda, a będą one na Aaronie i na jego synach, gdy będą wchodzić do namiotu zgromadzenia lub gdy będą przystępować do ołtarza, aby służyć w miejscu świętym, aby nie ściągnęli na siebie winy i nie pomarli. Będzie to wieczna ustawa dla niego i jego potomstwa po nim.